27 czerwiec 2025. Rocznica ustalenia święta Matki Boskiej Nieustającej Pomocy, a 11 lat potem objawienie Matki Boskiej w Gietrzwałdzie. W 1941 roku arystokraci świata przygotowali likwidację kapłanów. W Oświęcimiu w straszny sposób zamordowano 4 salezjanów. Księdza Jana Świerca, proboszcza Karola Wojtyły, kapłana, który 22 lutego 1941 roku w Krakowie prowadził pogrzeb Karola Wojtyły, ojca Wojtyły. Było to zaplanowane. 12 salezjanów aresztowano 23 maja w 1941 roku przy kościele świętego Stanisława Kostki Salezjanów. Była to 25. rocznica konsekracji Kaplicy Serca Jezusa w Oświęcimiu. Poświęcił ją nasz święty biskup Adam Sapieha, biskup królewskiego miasta Krakowa od 17 grudnia 1911 roku. Jesteśmy w kościele świętego Józefa, gdzie Bóg objawił nam wiele łask. Święty Józefie, patronie tego kościoła, patronie Kościoła Świętego. Dzisiaj jest również rocznica aresztowania w 1941 roku biskupa Profitlisia, nuncjusza papieskiego w Estonii. Wszystko było zaplanowane w 2077 dni programu kuzynów Wyszyńskich Andrzeja Wyszyńskiego.
adwokata i prawnika Stalina, przyjaciela Piłsudskiego, kuzyna Stefana, który mając 16 lat przybył do Włocławka, do kościoła świętego papieża Piusa X, polskiego papieża, który wyświęcił w 1911 roku biskupa Sapiehę. 27 czerwiec 1941 rok. Rzeź więźniów w więzieniach w Lwowie i w innych miastach polskich. Było to w rocznicę objawienia się Matki Boskiej w Gietrzwałdzie, przy Branicach, miasta Brunona Schauenburga z Hamburga biskupa, brata Adolfa IV, który był pradziadkiem królowej Polski Małgorzaty Brandenburskiej z Berlina. Wczoraj mieliśmy 730. rocznicę jej koronacji na królową Polski. Odnowienie Królestwa Polskiego było po 216 latach od wygnania króla Bolesława Śmiałego z Polski, wnuka świętego Włodzimierza, wnuka błogosławionej Rychezy i króla Mieszka II. Bóg wszystko widzi. Była ta rzeź, straszna rzeź, w której został cudownie uratowany 26 czerwca apostoł Kazachstanu, kapłan w Rabce. Na nieszczęście swoje trafiali zawsze na dwóch, których pomniki istnieją wszędzie, na Karola Wojtyłę syna Emilii Kaczorowskiej, urodzonej 26 marca 1884 roku w Krakowie na ulicy Smoleńsk 15. W tym czasie, kiedy powstało sanktuarium Niepokalanego Serca Maryi. Smoleńsk 6, założone przez Felicjanki, gdzie przez 33 lata od 1913 roku była mama Maksymiliana Kolbe. Marianna Kolbe, urodzona w 1870 roku. Była starsza od Emilii Kaczorowskiej, zmarłej w Wadowicach. W Wadowicach zmarła Emilia Kaczorowska 13 kwietnia 1929 roku. W 1925 roku znalazłam jej nazwisko na klepsydrze Smoleńsk 6.